Senior w eterze. Zaprasza ksiądz Sławomir Bednarski.
Dzień dobry, drodzy Państwo. Witam serdecznie w kolejnej audycji z cyklu Senior w Eterze. Miejscu, gdzie rozmawiamy o zdrowiu, życiu codziennym i wyzwaniach, z którymi mierzymy się w późniejszym wieku. Dzisiejszy temat może wydawać się prosty, ot ból głowy, ale uwaga, mówimy dziś o migrenie. Chorobie, która nie tylko odbiera siły, ale i rujnuje codzienne funkcjonowanie. Z pozoru problem błahy, a jednak potrafi całkowicie wyłączyć człowieka z życia. Migrena to nie jest zwykły ból głowy. To choroba neurologiczna, która dotyka około trzy i pół miliona Polaków. Wiele z tych osób to seniorzy, którzy borykają się z tą dolegliwością przez wiele lat. I właśnie dlatego dziś poświęcimy temu problemowi, czyli problemowi migreny, całą audycję. Proszę sobie wyobrazić ból głowy, który pulsuje, nasila się z każdą minutą, promieniuje do oczu, karku, a każde światło, każdy dźwięk, nawet zwykłe tykanie zegarka sprawia, że chce się tylko jednego – schować pod kocem i zniknąć. Czym naprawdę jest migrena? To właśnie tak wygląda typowy atak migreny. W przeciwieństwie do zwykłego bólu głowy, migrena często występuje z tak zwaną aurą, czyli zjawiskami neurologicznymi, jak mroczki przed oczami, zaburzenia widzenia, trudności w mówieniu, trudności w wysłowianiu się, w skupieniu, a nawet w drętwieniu kończyn. Migrena to stan neurologiczny, nie jakiś kaprys czy wymówka. Czasem ludzie żartują sobie, no co tam, głowa cię boli, weź tabletkę, to ci przejdzie. To niestety nie jest prawda. To nie wymówka, to nie kaprys i co najgorsze, często jest bagatelizowana nawet przez lekarzy czy członków rodziny, którzy nie doświadczając tych dolegliwości, tak do końca nie rozumieją, z czym one się wiążą.
Jak wygląda życie z migreną? Rozmawiałem kiedyś z panią Zofią, seniorką, która od trzydziestu lat zmaga się z migreną. Opowiadała mi, że napady pojawiają się znienacka. Trwały zazwyczaj nawet dwa czy trzy dni. Musiała zasłaniać okna kocem, leżeć w ciszy i najlepiej nie ruszać się w ogóle. Nie była w stanie wyjść z domu, odebrać telefonu, czasem nawet sięgnąć po szklankę wody. Mówiła, czuję się wtedy jak ktoś, kto musi zniknąć i to bez uprzedzenia, bez informowania całego świata. Migrena zabiera ludziom nie tylko dni z kalendarza, ale i relacje, pracę, radość z życia. Co gorsza, wiele osób latami szuka diagnozy, próbując leczyć się samemu, bez skutku. Przyczyny i wyzwalacze migreny. Co wywołuje migrenę? Niestety nie ma jednej i jasnej odpowiedzi, ale są pewne czynniki, które ją wyraźnie nasilają. Należą do nich stres, szczególnie ten nagły po okresie napięcia, zmiany pogody, skoki ciśnienia atmosferycznego, braki snu albo zbyt długi sen, niektóre pokarmy, na przykład czekolada, żółte sery, czerwone wino, silne zapachy, na przykład perfumy, środki czystości, migające światła czy hałas. Warto prowadzić tak zwany dzienniczek migrenowy, zapisując w nim, kiedy pojawia się ból i co prawdopodobnie go poprzedzało, a także co pomaga. To naprawdę jest bardzo pomocny sposób, aby zidentyfikować winowajców i te tak zwane wyzwalacze. Leczenie. Co w takim razie może pomóc? Zacznijmy najpierw od leczenia doraźnego. Gdy nadchodzi atak, kluczowe jest szybkie działanie. Najczęściej stosowane są paracetamol czy ibuprofen, ale uwaga, jeśli stosowane są zbyt często, mogą wywołać migrenę przewlekłą i spadniemy z deszczu pod rynnę. Triptany, czyli leki specyficzne na migreny, działają na początku napadu, łagodząc ból i objawy towarzyszące. Są już dostępne u lekarzy rodzinnych.
A jeśli napady są częste, osiem dni w miesiącu lub więcej, warto rozważyć leczenie profilaktyczne, leki przeciwpadaczkowe, przeciwdepresyjne, beta-blokery, botoks tak ten sam, który wygładza zmarszczki, podawany w celu blokowania sygnałów bólowych, a także nowoczesne leki blokujące białko C G R P, odpowiedzialne za przekazywanie bólu. Na szczęście część tych terapii jest refundowana już w Polsce, ale tylko trzeba spełnić określone kryteria. Ale lekarz, do którego się najczęściej udajemy z silnym bólem migrenowym głowy, z pewnością zna te wszystkie procedury i kryteria.
Senior w eterze. Zaprasza ksiądz Sławomir Bednarski.
Co możemy zrobić sami? Styl życia i profilaktyka. Poza lekami ogromne znaczenie ma styl życia. Kilka prostych, ale skutecznych wskazówek. Po pierwsze, regularne godziny snu i posiłków. Organizm kocha rutynę. Mówiłem już o tym wiele razy i jeszcze raz przypomnę. Pewne zwyczaje, przyzwyczajenia, które wprowadzamy w życie, ułatwiają życie i funkcjonowanie nie tylko naszemu, powiedzmy, codziennemu życiu, ale także i naszemu organizmowi. Codzienny spacer lub lekka aktywność, taka jak Nordic walking, yoga, basen. Nauka technik relaksacyjnych, na przykład ćwiczenia oddechowe, muzyka relaksacyjna, unikanie bodźców wyzwalających, czyli silnych zapachów, głośnych pomieszczeń, alkoholu. I jeszcze jedno, nie wolno wstydzić się tej choroby. Trzeba mówić o niej otwarcie, rodzinie, lekarzowi, a nawet sąsiadce. To nie słabość, to stan zdrowia, który wymaga troski i wsparcia. Zwróćmy uwagę, że często niestety w naszej rzeczywistości człowiek jest w stanie zrozumieć różne choroby, różne dolegliwości, ale bardzo często jakby ukrywamy te, które dotyczą sfery neurologicznej, psychiatrycznej, duchowej, czyli to wszystko, co jest jakby no, bardziej wstydliwe, ukryte, czego chętniej unikamy w rozmowie, nie tłumacząc się, nie opowiadając.
chcąc w jakimś sensie przemilczeć albo ukryć. Wiele osób, które dopadła migrena, próbuje za wszelką cenę ukryć swoją dolegliwość. Po prostu znika. Można dzwonić, podjeżdżać do domu, dzwonić domofonem, telefonem, pisać es em esy i kilka dni zero odzewu. Z tej strony, która się interesuje, można by wyciągnąć taki wniosek, że ta druga osoba jakoś nas lekceważy, nie chce z nami rozmawiać, nas unika, nie odpowiada na telefony, na wiadomości es em es, nie jest w stanie otworzyć drzwi, chociaż widzimy, że jest w domu, że wszystko jest jakby na miejscu, samochód przed domem, paląca się niewielka lampka wieczorem. To wszystko jakby sprawia, że człowiek no tak myśli, że no po prostu nas ktoś lekceważy, unika, nie chce się z nami spotkać, a to po prostu może być właśnie taka dolegliwość neurologiczna, choćby migrena. Czas odczarować tę dolegliwość, tę chorobę, no bo ona niestety, ale wprawdzie no na pozór no niewidoczna, bo przecież nie widać silnego bólu głowy. Człowiek przez większość miesiąca czy roku normalnie funkcjonuje i stara się normalnie żyć i pracować, ale bardzo często napadają czy przychodzą takie chwile, gdzie nie jest w stanie podjąć codziennych życiowych obowiązków. Często oceniamy wtedy takich ludzi, a trawa nieskoszona, okna nieumyte, zaniedbane podwórko, a tak naprawdę to może być wynikiem jakiejś ciężkiej choroby, której na pozór nie widać, ale z którą człowiek, którego znamy, często członek naszej rodziny się po prostu codziennie zmaga. Drodzy Państwo, dzisiejsza audycja ma jeden cel: odczarować migrenę, a także pokazać to, że to nie wymysł, nie fanaberia, tylko realne i bardzo obciążające schorzenie. Migrena może dotknąć każdego, także seniorów. Seniorzy nawet często przez wiele lat zmagają się z tymi dolegliwościami i często nawet nie potrafią ich zdiagnozować. Pamiętam, że takie silne bóle głowy miała też moja mama świętej pamięci i właśnie wtedy no, trudno jej było normalnie funkcjonować. Silne leki przeciwbólowe, drażliwość, unikanie rozmowy albo pryskliwe odpowiedzi to było jej jakby ten asortyment obrony, żeby nie wkraczać w tę przestrzeń, z którą się zmaga, żeby nie drażnić, dać możliwość nabrania sił, poradzenia sobie z tą dolegliwością i wrócenia do normalnych zadań i obowiązków. W tamtych czasach jeszcze nikt no, nie traktował tego jako wielkiej choroby, natomiast dziś wiemy, że to naprawdę duża grupa osób w całej Polsce, także i seniorów, po prostu zmaga się z tym silnym, migrenowym bólem głowy, a wcześniej także z tym wszystkim, co ten ból poprzedza albo mu towarzyszy. Tracenie przytomności nawet, równowagi, mroczki przed oczami, zaburzenia słuchu i szereg innych dolegliwości. Migrena, drodzy słuchacze, może dotknąć każdego człowieka, także seniorów, i nie ma tutaj wieku, w którym zostaje ona no, najczęściej uwalniana czy też powodowana. Ale dzięki wiedzy, dzięki leczeniu, zmianom stylu życia można nad nią zapanować, a przynajmniej znacznie zmniejszyć konsekwencje tej dolegliwości i choroby. Zachęcam wszystkich słuchaczy, rozmawiajcie ze swoimi lekarzami, zapisujcie objawy, nie bójcie się pytać o tryptany czy leki profilaktyczne, dbajcie o siebie każdego dnia. Dziękuję za wspólnie spędzony czas. Życzę Państwu spokojnych, pogodnych dni, bez bólu i bez migreny. Do usłyszenia w kolejnej audycji z cyklu Senior w Eterze. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Senior w eterze. Zaprasza ksiądz Sławomir Bednarski.